Siemanio, z tej strony Raufowaty 2. A więc dzisiaj se zrobiłem małą przerwę od modów, czyli modyfikacji. A więc dzisiaj was na poważnie witam w najnowszej serii Minecraft Survival in Town. <clears throat> A więc no, tylko że mój ten pierwszy odcinek na YouTubie też był z tej serii, tylko że to nie była jeszcze seria na poważnie, ale dzisiejszy odcinek drugi to już będzie seria na poważnie. No. A to znaczy, że no. A to znaczy, że kurde, głupi zombiak. A to znaczy, że no. Albo nie, przejdźmy już do let's play. No a więc o nie, kurde. Dobrze, miałem małego faila. A więc w dzisiejszym odcinku spróbuję opanować miasto. No, jeśli mi się uda opanować miasto, to znaczy, że będzie po prostu dobrze, a jeśli nie uda mi się opanować tego miasta, żeby nie było takie brzydkie dla was, to po prostu w następnym odcinku je wzburzę i to dzięki modowi z Shapeshifter Mod. Oczywiście dwa czy tam ileś dni temu prezentowałem wam tego moda. No. No i też że zapomniałem wam powiedzieć w prezentacji modyfikacji Shapeshifter, że mod też dodaje z tyłu taką pelerynę, którą w ogóle nie da się zdjąć ze siebie. No ogólnie nie wiem, dlaczego jest ta peleryna, ale po prostu ją no miejmy. A więc myślę, że akurat dzisiejszy odcinek będzie trochę nudny, dlatego że opanowywanie miasta nie będzie koniecznie takie długie, ale możecie się przekonać to w tym odcinku, czy zburzę miasto, czy nie. Oczywiście w następnym odcinku. No dobrze.
Więc na razie tutaj opanuję fabrykę, tak trochę jakby o tak. Niestety dzisiejszy odcinek będzie wam trochę mnie szkoda, bo widzicie chyba trochę dlaczego, jak na początku Creeper akurat, o kurde, jak akurat Creeper wybuchł przede mną, no akurat mam poziom hard, ale niedługo może będę grać na peaceful, ale możecie liczyć, że będzie poziom hard, jeśli tak chcecie. Myślę, że tak let's play, ta seria by była fajniejsza. No. A więc w dzisiejszym odcinku dzisiaj nie będzie aż tak akurat nudno. Trochę tu opanuję miasto. Myślę, że jednak mi się nie uda. Cóż, to by było szkoda, jeśli by się mi nie udało. Ale ten odcinek, nie martwcie się, nie będzie aż taki nudny. Dlatego, że dzisiaj trochę bierzemy materiałów do Shape Shifting Bone, żeby zmienić się w jakiegokolwiek moba i zniszczyć te miasta, ale będzie nam potrzebna druga kość. Oczywiście to wszystko nie będzie w tym odcinku. Możliwe, że w następnym odcinku, no, gdy nie będę nagrywać, po prostu w Minecrafcie zdobędę materiały. No i po prostu wyburzymy miasto. Akurat myślę, że dla was następnym odcinkiem będzie bardziej superowy, dlatego że po prostu no po prostu będziemy demolować miasto, a to może być dla was frajda, dla mnie chyba też, ale to już trochę się nie cieszę. I tak wolałem kiedyś te stare miasta, ale cóż. Akurat nie wszystko muszę w tym mieście opanowywać, dlatego że chyba już wiecie. Dlatego, że dwa budynki są z żelaza, żelazo, no, tylko trzeba ogarnąć całą tą wełnę, bo jest, ojej, bo wszystko tu jest popsute. Akurat w tym odcinku też, jak widzicie, trochę będziemy tu robić demolki w tym mieście, dlatego że no, wczoraj, gdy chciałem nagrać ten filmik, tutaj przypadkowo creeper wybuchł. No nie, dostałem lagi. No i też ten sklepik samochodowy, który chciałem jakąś zbudować, się zepsuł. Nawet tory trzeba akurat ogarnąć.
Chyba światło też akurat trzeba ogarnąć. Kurde, czemu mam takie bugi? Spokojnie, zaraz... O. Zaraz te bugi będą przestają być te bugi. Jeszcze tam tylko pójdę. No, tutaj. No to chyba już pora sprawdzić, czy miasto teraz da się opanować. Czy miasto jednak będzie opanowane. Jak widzicie, tutaj mam menu. Akurat no, świat, którym let's playe tutaj dla was nagrywam, to jest ten, po prostu się nazywa Kuba. Możecie się domyśleć, że akurat tak naprawdę nie nazywam się przecież w realu Raufowatý2, bo przecież tak naprawdę tak się nie nazywam. No pewnie, że nie. I akurat chyba dobrze myślicie. Ale nie wiem, czy mam wam mówić, <laughs> jak mam na imię. Ale cóż. Kurde, przez te lagi nawet nie mogę zauważyć nic prawie. O! Niestety zauważyliście, że jednak miasta nie da się opanować. I teraz was ostrzegam, gdy kiedyś już, nawet kiedyś dawno, no, mieliście moda Evil Minecraft i go tak no, nie wyłączyliście opcji i gdy włączycie, nie będziecie mieli tego moda do Minecrafta, to może wam się stać jakby taki chaos. Bo widzicie, moje miasto teraz kiedyś było dość piękne, ale teraz nie da się je nawet opanować. No toż, kurde, znowu głupie lagi. No trudno. No dobrze. Tak samo niestety znaków nie da rady się opanować. A więc jeśli w tym odcinku chciałem tylko spróbować Opanować miasto w tym odcinku serii Minecraft Survival Town. To chyba by było na dzisiaj na tyle niestety. Nie wiem, czy ten dla was filmik był nudny. No, na pewno to napiszecie w komentarzach. A więc papa w następnym odcinku Minecraft Survival in Town.